No to teraz sprawdzimy, jak to cudo jeździ na gazie. Zapalił. Zapalił od pierwszego razu na benzynie, ale ponieważ jest ciepły, to już przełączył się na gaz. Prawie od razu. To, czego wy nie słyszycie, a ja słyszę od razu. Coś jest nie tak. To coś to taki dziwny dźwięk. Gdyby on był bardziej ostry, ćwierkający, to bym pomyślał, że to hałasują wtryskiwacze gazowe, bo one tak mają. To nie jest usterka, po prostu po założeniu gazu po założeniu sekwencyjnej instalacji gazowej możemy słyszeć dodatkowy dźwięk, czyli wtryskiwacze. Ale tu mamy coś jeszcze i prawdopodobnie jest to niesprawny parownik. Tak to już jest, że jak założycie sobie gaz, który składa się z wielu elementów, to macie jak w banku, że wkrótce pojawicie się w warsztacie ponownie, co może nie jest szczególnie kłopotliwe, ale jednak. Na szczęście mamy gwarancję dwuletnią, usterka zostanie usunięta, jeżeli coś zostało źle podłączone, to będzie podłączone dobrze, a jeżeli po prostu się zepsuło, to będzie wymienione. W każdym razie samochód jedzie i zaraz zobaczymy jak. No ruszyliśmy i jedziemy. Nie powiem, żeby był to bardzo szybki samochód. Powiem nawet, że jest to dość powolny samochód. Jednak sprawdziłem to, że on tak samo powolny jest i na benzynie, i na gazie, więc nie obwiniałbym o to instalacji. Natomiast możecie się przygotować na to, że po założeniu instalacji LPG, jakakolwiek by ona nie była, może wystąpić spadek mocy. I zależy to nie tylko od rodzaju instalacji, ale też od konkretnego egzemplarza auta. Czasami to będzie kilka procent i być może nawet nie odczujecie tej różnicy, a czasami będzie to kilkanaście procent i więcej i różnica będzie odczuwalna. Ale tak naprawdę to nie tylko ten mierzalny spadek mocy to jest coś, co możemy odczuć jako różnicę. Otóż ważniejsze czasem okazuje się, jak ten silnik pracuje, czy on się trzęsie, czy on jest tak stabilny, jak był wcześniej, czy on rusza płynnie, czy tym samochodem nie szarpie. To jest tak naprawdę ważniejsze niż te kilka procent mocy i w tym przypadku jest bardzo dobrze. Tak to już jest, że sekwencyjne instalacje gazowe, jeśli się przyjęły, jeśli działają dobrze, to z reguły mamy ten komfort, że silnik ma charakterystykę prawie taką samą jak podczas zasilania benzyną. Jeżeli chodzi o wskaźnik poziomu paliwa, no to powiedzmy sobie szczerze, on jest jako gadżet, jest bo jest, ale to jest jego jedyna zaleta. Właśnie, że jest. On nie jest dokładny. On w zależności od tego, jak to się tam wszystko ustawi, będzie wskazywał albo przez długi czas pełno, a potem będą te diody się szybko wyłączać, albo będzie wręcz odwrotnie. No, w każdym razie nie przejmowałbym się nim wcale. Tak naprawdę Bardzo, bardzo szybko zauważycie, że po zatankowaniu gazu warto wyzerować licznik przebiegu dziennego. I zauważycie, że na jednym tankowaniu przejeżdżacie 250, 300 albo 350 km i właśnie ten licznik przebiegu dziennego będzie Wam podpowiadał, kiedy trzeba zatankować. Zauważycie, że w trasie będziecie przejeżdżać nieco więcej, a w mieście nieco mniej na jednym zbiorniku gazu. W każdym razie będzie to prawdopodobnie 350, no maksymalnie 400 km, jeśli będzie to butla toroidalna w aucie tego typu. Więcej nie przejedziecie. No i pozostaje kwestia, ile na tym wszystkim możemy stracić, czy też ile możemy na tym zarobić. Ile ten samochód będzie zużywał nam gazu. I prawdopodobnie w warsztacie powiedzą Wam, że będzie to o 20% więcej. Ja Wam od razu powiem, że należy zużycie benzyny pomnożyć przez 1,3. To mniej więcej odda ilość gazu, jaką ten samochód będzie spalał. Mniej więcej 30% więcej. Czyli jeśli spalał powiedzmy 7,5, 8 litrów benzyny, to ja bym stawiał na to, że będzie spalał 10,5, 11 litrów gazu. I to oczywiście w zależności od tego, czy jeździmy w trasie, czy jeździmy w mieście. Zależy od rodzaju instalacji. Im jest bardziej precyzyjna, tym ten wzrost spalania gazu będzie bardziej liniowy. Im jest mniej precyzyjna, tym będzie się to zmieniać w zależności od warunków jazdy. A więc w mieście zużycie paliwa gazu może rosnąć w stosunku do zużycia benzyny nawet o 40%, a w trasie może być ten wzrost mniejszy, może to być 20%, 25%. W każdym razie, jeśli pomnożycie zużycie benzyny przez 1,3, to będzie to mniej więcej tyle. Spytacie może, czy jeżdżąc na gazie należy jeździć jakoś inaczej niż na benzynie. Otóż właściwie jeśli jeździmy spokojnie, to ani nie zauważymy różnicy, ani nie będziemy musieli nic szczególnego zmieniać w naszym stylu jazdy. Natomiast jeśli jeździmy bardzo szybko na wysokich obrotach, to warto nieco zwolnić, gdyż samochód, który jest zasilany gazem, silnik, który jest zasilany gazem, ma nieco gorsze warunki pracy. Jemu jest po prostu cieplej. I jeśli będziemy jeździć bardzo szybko na wysokich obrotach, możemy ten silnik po prostu szybciej zepsuć. Może się wkrótce okazać, po kilkudziesięciu, może czasami po 100 tysiącach kilometrów, że głowica w naszym samochodzie wygląda, no powiedzmy, jakby miała milion kilometrów. I nawet nie tyle, że się nadaje do naprawy, ile po prostu do wymiany. A coś takiego może spowodować to, że po prostu cała operacja nam będzie się nie opłacać. No ale to jest taki trend, który dotyczy tak naprawdę kierowców, którzy mają wyjątkowo sportową żyłkę. Jeśli jeździmy normalnie, nie zauważymy wielkiej różnicy i nie powinniśmy nic zmieniać.
Jest jeszcze jedna rzecz, która może Was zdziwić, no ale to tylko pod warunkiem, że wypadacie czasem na autostradę. Otóż jeśli Wasz samochód, tak jak ten, z silnikiem pojemności 1.3, był w stanie rozpędzić się przed montażem instalacji gazowej do około 165-170 km, jeśli wiatr wiał we właściwą stronę, to po założeniu instalacji gazowej i podczas jazdy na gazie może się okazać, że ma spory problem, aby osiągnąć 150 km na godzinę. Czy coś się zepsuło? Absolutnie. Tak ma być. Po prostu na gazie samochód jeździ wolniej i trzeba się z tym pogodzić. A pod maską parownik, czyli miejsce, w którym gaz przestaje być cieczą, a staje się gazem. Szyna z wtryskiwaczami. To są wtryskiwacze podobne do tych, które wtryskują benzynę, tylko że ponieważ są to dodatkowe wtryskiwacze, to są na wierzchu i je widać. Mamy jeszcze zawór i kupę przewodów wodnych oraz elektrycznych, które to wszystko łączą. Mamy tu jeszcze jeden wynalazek, jest to naprawdę wynalazek, czyli lubryfikator. To jest takie urządzenie, które się montuje w silnikach, które są nieco bardziej podatne na przegrzanie, które mają cienkie trzonki zaworowe, które nie odprowadzają wystarczająco dobrze ciepła. I to urządzenie ma je trochę zwilżać, a jak wiadomo, to co mokre łatwiej oddaje ciepło. Czy to działa? Podobno. Ja w każdym razie uważam, że samochód powinien się bez tego obyć, a jeśli nie może się bez tego obyć, to można rozważyć, czy taka instalacja w ogóle ma sens. Ale w tym przypadku właściciel się uparł, tak, chce mieć lubryfikator, a jak ktoś chce, to ma. Co nas jeszcze czeka w przyszłości? Filtr gazu. Będziemy go wymieniać co około 10 tysięcy kilometrów. Parownik. Powinien teoretycznie wystarczyć na co najmniej kilkadziesiąt tysięcy kilometrów, a potem możemy go wymienić albo poddać regeneracji. Nasz wybór. To na ile wystarczy, tak naprawdę zależy od jakości paliwa. Mamy też wtryskiwacze. One powinny wystarczyć nawet na około 100 tysięcy kilometrów. A na ile wystarczą? To się okaże od tego, jakie paliwo będziemy tankować i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie jedno jest pewne, że nieco częściej niż dotąd będziemy zaglądać pod maskę. W bagażniku pojawił się jeden nowy przedmiot. Jest to koło zapasowe. Oto i one, w eleganckim pokrowcu. Oprócz tego, jeśli zajrzymy pod osłonę, okaże się, że właśnie koło zapasowe, które było wcześniej tutaj, teraz już nie ma na nie miejsca. Dlatego wywędrowało do środka. Mamy jeszcze taką opcję, żeby wozić po prostu łatkę w sprayu zamiast tego koła. Jednak praktyka wykazuje, że jeśli przygoda z kapciem zdarzy nam się zimą, na pewno nam to nie wystarczy.
Miało być tanio, jest tanio. Czy jest przyjemnie? No, moim zdaniem nie. Ale jest tanio i o to nam chodziło.